Dzisiaj w Parkiet T V po raz kolejny zadamy pytanie, jaka przyszłość czeka maklerów i doradców? Przemysław Tychmanowicz, serdecznie zapraszam. A moim Państwa gościem jest Paweł Cymcyk, prezes Związku Maklerów i Doradców. Cześć Paweł.
Witaj Przemku, witam Państwa.
Spotykamy się co jakiś czas i pytanie, które zadaję Ci praktycznie zawsze, to jest to pytanie o tą pracę maklerów i doradców, o ich przyszłość. Czy to są prace, gdzie w zasadzie tej przyszłości za, za dużo nie ma, tak? Że, że wszyscy wiemy, jak wygląda rynek kapitałowy. Te kontakty między maklerami a doradcami w zasadzie też bardzo mocno zostały ograniczone. Dzisiaj wszystko odbywa się w sferze cyfrowej. Jest sens starać się o licencję maklera i doradcę?
Myślę, że takim najlepszym wyznacznikiem tego jest rynek. Rynek, który no trochę tak jak na rynku kapitałowym pokazuje, jaka jest właściwa cena danego aktywa. Tak w przypadku licencji maklerskiej takim wyznacznikiem pewnie tego, czy warto się o to starać, czy jest po licencji praca, czy jest zainteresowanie wśród pracodawców licencjami. No jest chociażby fakt, ilu jest kandydatów na egzamin maklerski. To w ostatnim październiku dokładnie trzysta siedemdziesiąt osób, wcześniej w marcu trzysta bodajże dwadzieścia, trzysta dziesięć.
Tak, trzysta siedemdziesiąt sześć osób. To niezłe wyniki, tak historycznie.
To jest najwyższy wynik pewnie od około dwudziestu lat. A jak się widzieliśmy pewnie z półtora roku temu, mówiliśmy o najwyższych wynikach sprzed dziesięciu lat, bo tam było okolice dwieście czterdzieści osób na każdy egzamin. Zatem myślę, że ten empiryczny dowód pokazuje, że bardzo wiele osób jest zainteresowanych zdobywaniem licencji i my to widzimy w praktyce. No, te, te, te dwie grupy, które chcą zainteresowane licencjami, to są osoby albo młode, które właśnie są w toku studiów i wiedzą, że studia <clears throat> nie są wystarczającym elementem do znajdywania nowej pracy, do przebijania się pomiędzy innymi kandydatami. A druga grupa, myślę, że równie liczna, to są osoby, które już pracują na rynku finansowym i chcą albo rozwijać swoje kompetencje, albo e, zmienić swoją ścieżkę zawodową, albo mm, zmienić swój zakres kompetencji w ramach danej firmy. No niemniej oni wszyscy, te wszystkie osoby mają jeden cel. Rozwój kariery, rozwój swój zawodowy. I tu odpowiadając na twoje pytanie tak trochę naokoło, czy jest w związku z tym praca? No jak najbardziej tak, bo my widzimy to po liczbie ofert pracy, w których Związek Maklerów i Doradców pomaga.
Właśnie o to chciałem dopytać, czy to nie jest tak, że ci ludzie mają jakieś ambitne plany, a później zderzają się ze ścianą, bo okazuje się, że tej pracy właśnie nie ma, albo jest mniej płatna niż sobie wyobrażali, albo ten rozwój nie przebiega tak, jakby miał wyglądać.
No to jest jedno pytanie, tak naprawdę to tym jednym pytaniem mógłbym spokojnie odpowiedzieć przez kolejne dwadzieścia minut, więc rozłóżmy to na czynniki pierwsze. E, po, po kolei. E, jeżeli chodzi o to zderzanie się z rzeczywistością, że potem tej pracy nie ma, no to jeżeli mówimy i myślimy o takiej pracy w charakterze maklera z szelkami z lat dziewięćdziesiątych, gdzie faktycznie jest on pośrednikiem pomiędzy klientem a giełdą i przekazuje te zlecenia, to bez wątpienia takiej pracy nie ma.
Nie ma.
Ale to dobrze, bo tak jak rynek kapitałowy się rozwinął, tak i też zakres działań maklerów i doradców się zmienił. To już nie są funkcje czysto przekaźnikowe, tylko to są funkcje analityczne, to są funkcje menedżerskie, to są funkcje doradcze, budowania portfela, przygotowywania portfeli pod klientów, pod konkretne rozwiązania modelowe. Więc ten zakres pracy jest zupełnie inny.
Ale wiesz, wiele ludzi ma, ma, ma wizję maklera wilka z Wall Street, który rozmawia z klientami i tam ich namawia.
No o tym pewnie jeszcze powiemy, o tym jak ten wilk z Wall Street przejawia się w, we współczesnych social mediach, ale niekoniecznie w tej dobrej formie. I to nie są maklerzy i doradcy i my bardzo, <laughs> jako Z M I D, bardzo z tym walczymy, z tym wizerunkiem, więc takiej pracy nie ma i takiej, jeżeli ktoś poszukuje takiej pracy, to pewnie nie ma sensu robić licencji, bo takiej pracy nie będzie. Natomiast jeżeli ktoś jest zainteresowany rozwojem na rynku finansowym, to specjalnie używam słowa finansowym, a nie kapitałowym, bo to może być tak wprost łączone, że okej, jak makler to musi być rynek kapitałowy, on to musi on faktycznie już pracować na tej giełdzie.
Mhm.
Nie musi. Te kompetencje są też w konsultingu potrzebne, te kompetencje są potrzebne w kancelariach prawnych, te kompetencje są potrzebne w działach I R, w tradingu. Naprawdę my w Związku Maklerów i Doradców bardzo gorąco mówimy wszystkim kandydatom, jakby przekonujemy ich, że licencja maklerska czy też doradcza nie nie nauczy cię inwestowania na rynku, więc to nie jest ten, te, te, ten element umiejętności. Ale to, co daje licencja i dlaczego te dwie grupy o licencję się starają, o których wspomniałem wcześniej, no to to jest dokładnie to, że to daje pracodawcy informację, że ktoś jest sumienny, ktoś jest pracowity, ktoś jest wytrwały, no ktoś realizuje postawione przed sobą cele. No, No, bym powiedział, to jest praca dla...
Jak praca dla księgowego brzmi.
Każdy pracodawca chciałby osobę, która jest sumienna, pracowita, realizuje cele, jest zaangażowana i chętnie jakby podejmuje nowe wyzwania. I musi się czegoś nauczyć. Nie? Obecnie wszyscy sobie zdajemy sprawę i wszyscy na każdym etapie widać, że praca wymaga uczenia się. Uczenie nie kończy się razem ze studiami. Mówimy, uff, koniec, tak. Teraz już będę tylko przybijał pieczątki. Chyba poczta już też tak nawet nie wygląda. <laughs> E, więc ta, ta, ta praca wygląda zupełnie inaczej. Ale teraz jeszcze, jeszcze odbijając się od tego twojego pytania, no dobra, to w sensie, że oni się zderzają z rzeczywistością, no to tu mówię, że nie, nie zderzają się, ta rzeczywistość po prostu wygląda inaczej, jeżeli to się sobie tak wyobrażał, to może tak, ale na pewno nie jest to wyobrażenie bazujące na faktach. To przejdźmy teraz do części płacy, no bo powiedziałeś, no ale to może są wynagrodzenia mniejsze niż niektóre osoby oczekują.
O, powiem ci, bardzo często słyszę. O, ja myślałem, że w tym, na tym rynku kapitałowym to się więcej zarabia, nie?
No, e, powiedziałbym tak, nie wiem, jakie ktoś ma oczekiwania, bo e, oczywiście znamy przykłady osób, które bez żadnego doświadczenia chciałyby zarabiać po dwadzieścia trzydzieści tysięcy złotych miesięcznie. I ja wtedy mówię, że to jest okej. Chcieć można zawsze. Chcienie, chcenie czy chciejstwo jest za darmo i tutaj zupełnie nie mamy żadnych ograniczeń. Natomiast jeżeli chodzi o ograniczenia rynkowe, to to, gdzie kształtują się w tej chwili mniej więcej płace, to dla osób, które wchodzą na rynek finansowy, właśnie z licencjami, to będzie mniej więcej od dziesięciu do kilkunastu tysięcy złotych brutto miesięcznej pensji. Natomiast jeżeli ktoś twierdzi, no ale na tym rynku finansowym to przecież marne grosze, to powinno się zarabiać poważne pieniądze, to ja odpowiadam, no tak, po zdobyciu doświadczenia, po zdobyciu kolejnych licencji, ewentualnie awansie w, na szczeblach kariery albo na szczeblach korporacji, te zarobki rosną znacząco i wtedy zarobki powyżej dwudziestu do dwudziestu pięciu tysięcy złotych miesięcznie nie są niczym nadzwyczajnym. Jeżeli ktoś ma jeszcze większe ambicje, to pewnie też się daje zrealizować, tylko my dalej mówimy o takim e, e, szczeblu entry level, czyli ktoś rozpoczął swoją e, pracę zawodową i wtedy ma te właśnie początkowe stawki, a następnie e, wyższe po zdobyciu doświadczenia. Zwykle to jest mniej więcej około pięciu sześciu lat przynajmniej doświadczenia zdobytego. No myślę, że jeżeli ktoś zaczyna w wieku dwudziestu pięciu do dwudziestu dwóch lat tą swoją pracę, czyli albo już po tej części magisterskiej, albo po licencjat, licencjacie, no to jest w stanie spokojnie dobić do bardzo satysfakcjonujących warunków wynagrodzenia versus średnia rynkowa. No ale oczywiście pewnie każdy będzie miał inne, o, o, inne wymagania co do reszty. No to, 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 to nam załatwia sprawę wynagrodzenia, myślę.
Wiesz co, aktualnie jestem na etapie zbierania ankiet w głosowaniu na najlepszego maklera i do analityka giełdowego i szczerze mówiąc, jak patrzę na tą listę, to ta lista powtarza się w zasadzie co roku, tam nie przybywa nowych osób. Czy to nie jest taki trochę beton, taki zamknięty świat, do którego bardzo ciężko wejść?
No z pewnością jakbyśmy, znam takie sportowe porównanie, gdybyś patrzył na tych, kto zdobywa złotą piłkę, albo kto jest sportowcem roku, no to pewnie jak zobaczymy sobie ludzi, którzy trenują sport, jest bardzo dużo, nawet zawodowo, a jednak tą złotą piłkę zawsze dostaje ktoś prawie ten sam. Albo sportowcem roku zostaje jedna, nie wiem, z dwóch, trzech osób, które gdzieś tam się po drodze rotują. No i trzymając się tej analogii sportowej, jeżeli patrzymy tylko na top of the top of the top najlepszych w skali całego roku, no to w oczywisty sposób oni nie mogą za często rotować, no bo oni z jakiegoś powodu zaangażowania, sumienności, może szczęścia, może zbiegu okoliczności, kompetencji zapewne także, no oni zostali w tym czubie i oni dalej robiąc te rzeczy dobrze, dalej robią je dobrze. I stąd ich widzisz i wszyscy widzimy ich w rankingach i to moim zdaniem podkreśla, że podkreśla profesjonalizm, bo gdyby ktoś się znalazł, tak jak powiedzieć, by to rotowało, to by to był jasny dowód, że znalezienie się na tym szczycie jest efektem szczęścia, a nie efektem umiejętności. Więc zupełnie naturalnym moim zdaniem jest, że te osoby na szczycie są te same. Natomiast jeżeli byśmy spojrzeli sobie na zakres osób, które funkcjonują na rynku finansowym, to tam jednak jest spora rotacja, no bo po pierwsze ludzie zmieniają poszczególne prace, poszczególne branże, wchodzą do tej branży finansowej. Niektórzy twierdzą, że jednak finanse to jednak nie, że lepsze jednak pewnie tam przysłowiowe pieczarki w Bieszczadach. No tam jest mniej stresu, tam jest bezpieczniej, spokojniej.
Ja bym polemizował, no ale ludzie mają różne pomysły na życie, więc wtedy oni rotują. I, i tutaj w tym zakresie nie zgadzałbym się ze stwierdzeniem, że tam jest beton, tylko raczej fakt, że są to te same osoby, raczej by moim zdaniem sugerował, że należy zrobić wszystko, będąc młodym adeptem czy zainteresowanym byciem w najlepszych, wśród tych najlepszych, żeby poznać warsztat tych osób, zobaczyć, jakoś znaleźć się w ich otoczeniu, spróbować im jakoś pomagać, no bo tylko w ten sposób można zdobyć te umiejętności i kompetencje, zamiast samemu je wymyślać.
Mhm.
A to, że oni się tam znaleźli po raz kolejny, no gratulacje, znaczy, że naprawdę robią świetną robotę.
No dobrze, a patrząc na sam egzamin maklera i egzamin na doradcę, tutaj mamy trzy etapy, to jest bardziej teoria, czy faktycznie to jest teoria, która przystaje też do praktyki?
Tutaj od lat dziewięćdziesiątych sytuacja się nie zmienia.
Czyli beton.
<laughs> Tutaj myślę, że twoje określenie budowlane będzie bardzo zasadne, bo rzeczywiście no, ani egzamin na licencję maklerską, ani na licencję doradcy inwestycyjnego, czyli te polskie licencje wydawane przez Komisję Nadzoru Finansowego, nie mają w sobie aspektu praktycznego. One są mocno teoretyczne, częściowo w dużej w zakresie prawne, tam się niektórzy twierdzą, że to bardziej egzamin dla prawników. No ale mimo to, to właśnie dlatego my mówimy w Związku Maklerów i Doradców i dla naszych kandydatów na naszych kursach, że to nie jest miejsce, gdzie nauczysz się inwestować i będziesz wiedział, że krzywa krocząca taka czy śmaka jest lepsza, albo formacja głowy z ramionami, albo tam jakiś wskaźnik EBITDA skorygowany o coś jest lepszy. To nie tutaj, bo to jest ta część praktyczna, którą trzeba zdobyć w ramach pracy. Natomiast e, to, co ci dadzą te egzaminy i licencje, to taki fundament, że ty wiesz, na czym to wszystko mniej więcej stoi. No i o, o egzaminach warto jeszcze powiedzieć, że no, egzamin doradcy inwestycyjnego jest obecnie egzaminem bardzo trudnym, bo on jest trzyetapowy i raz do roku, co sprawia moim zdaniem, że wielu kandydatów przechodzi z egzaminu doradczego, z w ogóle możliwości podejmowania tego egzaminu, na egzamin maklerski, bo tam no przynajmniej jakby te warunki są bardziej przewidywalne oraz jednocześnie moim zdaniem licencja maklerska jest najlepszym, najlepszą inwestycją na początku kariery, bo ona jest relatywnie tania, zostaje do końca życia, nie trzeba wykonywać zawodu, żeby być maklerem papierów wartościowych, ale co ważne, no ona już pokazuje takiemu, takiej, no, takiej osobie, kandydacie, kandydatowi, kandydatce, czy ja się w ogóle chcę tym zajmować. No bo jeżeli na tym etapie już mnie, już pocę się krwią, kiedy muszę zobaczyć ustawę o obrocie, albo kiedy widzę model Gordona, który tam mam coś do policzenia i już ewidentnie no, cofa mi się obiad z pierwszej komunii, to to jest moim zdaniem bardzo wyraźny sygnał, nie tędy droga.
Nie czuję tego, nie?
No i to jest super sprawa, sądzę, bo już za małe pieniądze, relatywnie prosty, prosty egzamin i dostajesz szybką odpowiedź zwrotną, czy w ogóle chcesz się tym zajmować. A jeżeli chcesz, to egzamin maklerski daje możliwości do tego, że można potem startować na międzynarodowe licencje, jak na przykład C A A, taką szwajcarską licencję. Można potem robić C F A, można potem tą ścieżką zagraniczną zrobić licencję doradcy inwestycyjnego.
No jest ileś tych kroków, które w ramach realizowania przy rozwoju swojej kariery sukcesywnie zwiększają nam się zarobki, zwiększają się możliwości, zwiększają się kompetencje, no i do tego służą dokładnie licencje.
No dobrze, licencje trady- uzyskiwane tradycyjną drogą to jest jedna sprawa, ale przecież jakiś czas temu doszła możliwość wybrania odpowiednich studiów, które dadzą na koniec licencję maklerską. To jest ciekawa twoim zdaniem droga? Ona w ogóle spełnia swoje założenia?
Czy, czy spełnia swoje założenia, to trudno mi powiedzieć, bo nie wiem, jakie były założenia ustawodawcy, które...
Że wypuścić osoby, które faktycznie będą się znały na rynku.
Tak, choć są, są kierunki, które umożliwiają utrzymanie licencji doradcy inwestycyjnego. E, przy czym to są kierunki stacjonarne, czyli znaczy, że trzeba w nich faktycznie uczestniczyć, to nie jakieś zdalne czy podyplomowe studia. E, I są szkoły w Krakowie i w Łodzi, które umożliwiają tak, taką ścieżkę uzyskania tam licencji doradcy inwestycyjnego. I z tego co wiem, jest tam umiarkowane zainteresowanie, no bo z jednej strony wybierają to zapewne osoby, które już w tych miastach i tak by studiowały, więc jest to dla nich taki dodatkowy bonus. A z drugiej strony, no myślę, że to jest dość duże ryzyko, bo wybierając studia, no nie wiem jak ty, ale myślę, że większość osób wybierając studia tak trochę kieruje się, no nie wiem, może to na przykład, spróbuję tamto.
Spróbuję, nie?
No i teraz powstaje pytanie, czy warto inwestować czas w konkretny kierunek, kiedy ja jeszcze nie wiem do końca, czy ja chciałbym to robić, no bo mogę się po drodze rozmyślić i stwierdzić, że jednak nie. Mój przykład, ja jestem magistrem informatyki, a jednak w informatyce za dużo nie pracowałem. <clears throat> Tak samo no, w przypadku takich studiów z e, licencją, która jest na końcu, no może się okazać, że my robimy dużo, a potem nas to nie interesuje i jednak ani nie mamy licencji, ani nie mamy tych studiów, ani w ogóle nic z tych rzeczy nie wykorzystaliśmy.
No ale z drugiej strony, jak, jak złapiemy tego bakcyla, to mamy od razu tą licencję, tak? To jest ten namacalny efekt.
Oczywiście. O, oczywiście. No powstaje tylko pytanie, czy nie lepiej e, zrobić najpierw tą prostszą licencję maklerską, zobaczyć, czy nas to interesuje, już znaleźć pracę, pracować w zawodzie, zdobywać doświadczenie i po drodze wtedy na przykład tą zagraniczną licencją, przez zagraniczną licencję zrobić sprawdzian umiejętności i wtedy zdobyć licencję doradcy, co moim zdaniem będzie ścieżką pewnie bardziej efektywną, z uwagi na fakt, że na końcu tej drogi będziemy mieli trzy licencje, e, tym maklerską, C A A, C F A albo właśnie i potem doradcy inwestycyjnego i e, jeszcze sporo doświadczenia.
Mhm.
Nie? I to jest jakby, wydaje mi się, że ten, ta, ta ścieżka zagraniczna e, do robienia licencji doradcy inwestycyjnego jest, staje się coraz bardziej popularna, no właśnie z uwagi na fakt, że egzamin doradcy jest raz do roku i jest po prostu trudny, no w sensie tam zdawalność jest rzędu sześć do siedmiu procent. No to już pokazuje, że to jest naprawdę solidny mm, problem egzaminu, a nie problem osób, które są, e, które się do niego nie przygotowują.
Paweł, jeszcze jeden wątek, powoli będziemy się zbliżać do końca. Świat się zmienił, dzisiaj ta, ten świat inwestycyjny też bardzo często opiera się na mediach społecznościowych, bardzo się tutaj, tutaj rozwinęły różne rodzaje, różne rodzaje formy działalności i tam maklerzy, analitycy, zarządzający, doradcy, no delikatnie mówiąc, nie mają dobrej prasy. Pytanie, czy nie lepiej dla takiej osoby, która myśli o tym, żeby chciałaby faktycznie inwestować, tutaj pomagać ludziom, nie pójść w taką właśnie nieregulowaną formę, stworzenia kanału, stworzenia profilów w mediach społecznościowych, a nie męczyć się w domu maklerskim, gdzie jesteś obłożony regulacjami i w zasadzie nic nie możesz powiedzieć.
No, kwestia, którą poruszyłeś, jest niezwykle trudna z punktu widzenia tego, że ona z jednej strony dotyka części prawnej <clears throat> i w polskich warunkach tak teoretycznie, no, nawet praktycznie można powiedzieć, nie można doradzać osobie fizycznej. Czyli trzeba być firmą inwestycyjną, trzeba być licencjonowaną osobą, licencjonowaną firmą i wtedy można świadczyć usługę doradztwa. Natomiast to, co mówisz, że nie mają dobrej prasy, wynika głównie z tego, że wytykane są te elementy, e, tu się nie udało, tu straciliśmy, tu mówił, żeby sprzedać, się okazało, że urośnie.
Tak. No tak, no jak patrzymy na rekomendacje, wszyscy patrzą cena docelowa. O nie, nie, tam nie w ogóle się nie trafił, nie?
O, oczywiście, to, on może, ta, ta, ta rekomendacja może nie trafić o złotówkę, czyli jakby nie wiem, o jeden procent, a może nie trafić o dwieście procent, bo urosło do trzystu, no nie?
<laughs>
I to jest jakby, to, to, to jest problem mediów społecznościowych, gdzie one nie tylko w części finansowej, ale i w części politycznej, gospodarczej, modowej, pewnie tam jakiejś influencerskiej też wyciągają same te najgorsze rzeczy i ludzie się starają się tym ekscytować. Ale teraz odpowiadając na twoje pytanie, czy nie lepiej byłoby dla takich maklerów, doradców nie męczyć się w domach maklerskich i w funduszach inwestycyjnych, <clears throat> tylko zamiast tego pójść i y, robić, y, no w sumie to nawet nie wiem, do, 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 dobrą edukację, nazwijmy to, i świadczyć tego typu usługę, to, to nie jest alternatywa. W sensie to nie jest alternatywa, dlatego że w firmach inwestycyjnych te osoby zarabiają, mają wymagane kompetencje, żeby tworzyć te portfele, przygotowywać e, m, poszczególne tam, nie wiem, procesy inwestycyjne. Natomiast samodzielnie można oczywiście mm, edukować, można mówić, co bym sądził, co bym uważał, co, co uważam, że jest dobrą albo złą inwestycją z jakiegoś konkretnego powodu, no trochę pod płaszczykiem edukacji, ale niestety no z tego wprost te osoby nie miałyby pieniędzy, więc mówiąc tak, one nie mogły się tego zamienić jednego na drugie, bo tam nie będzie z tego, nie będą otrzymywały z tego żadnego wynagrodzenia. Dodatkowym problemem, który koniecznie trzeba tu powiedzieć, że w mediach społecznościowych jest absolutny zalew fejków związanych z tym, że tu ktoś sprzedaje sygnały, są wykorzystywane wizerunki. No, ja nie jestem najbardziej popularną osobą na rynku finansowym, a mi mniej więcej dwa razy w miesiącu znajomi piszą, jakie to sygnały sprzedaję na grupie Telegram albo na WhatsAppie. Więc ja, proszę Państwa, informuję, nie sprzedawałem, nie sprzedaję, nie będę sprzedawał żadnych sygnałów, to wszystko są fejki i mam nadzieję, że K N F weźmie to pod uwagę, kiedy w końcu okaże się, że są w związku z tym jakieś problemy prawne. Niestety problem tych fejków jest potężny, bo osoby, które są dużo bardziej popularne i dużo bardziej kojarzone z finansami, e, nie wiem, Marcin Iwuć na przykład, z Finanse Bardzo Osobiste, czy nawet z D N A Rynków mój brat Piotr Cymcyk też dostaje, no codziennie są tworzone fejkowe konta, które mają za zadanie ściągnąć zainteresowanie i tam, Przemku, tam, tam, tam nie ma tych regulacji, no nie?
Mhm.
Tam jest wprost informacja, Ja ci sprzedam, ja ci powiem, gdzie kupić, tylko wpłać mi pieniądze.
Tak, to jest...
Świetnie o tym pisał ostatnio Grzegorz Zaleski na blogach Bossy. No i ja nad tym bardzo ubolewam, bo to jest po prostu potężny problem, z którego potem bierze się ta zła prasa. Bo to jest ten bardzo ważny kamyczek związany z tym, że ludzie potem jacyś się na to nabierają. No bo to są oczywiście oszustwa. Ludzie się na to nabierają, tracą pieniądze, no i potem kogo wizerunek kojarzą? No tego człowieka, który jest z tych finansów, a on ma licencję, powinien się zająć tym K N F.
On mi polecił, nie?
No tutaj świat stanął na głowie po prostu, nie? I największym dramatem moim zdaniem, to jest największa katastrofa, że nikt się absolutnie tym nie, nie zajmuje. Ludzie się indywidualnie nie mają sens tym zajmować, no bo ja też nie ścigam tych wszystkich fejkowych kont, po prostu nie mam na to czasu ani ochoty. No jakakolwiek K N F, prokuratura, nie wiem, no w sensie ktokolwiek inny, nic się z tym nie dzieje, to po prostu umiera sobie śmiercią naturalną i tworzy się nowe takie fejkowe konto kolejnego dnia, które ściąga z, nowy, z nowych reklam, nowych zainteresowanych. Niestety tam są tracone potężne pieniądze. My na tym jako rynek finansowy strasznie tracimy. Ja w związku z tym, mówię, żeby nie pozostać tylko takim nostalgicznym, jest źle, jest źle i nic się nie da zrobić. Moim zdaniem prostą, prostym rozwiązaniem, choć niekoniecznie pewnie jakby rozwiązującym wszystkie problemy, byłby fakt, że gdyby w polskich warunkach można było, posiadając licencję maklerską z uprawnieniami do doradztwa inwestycyjnego oraz licencję doradcy, gdyby takie osoby mogły faktycznie świadczyć usługę doradztwa. I wtedy oczywiście no, zapewne byłoby paru, parę osób, które by no, nadużywały tego, ale wtedy można konkretnie te osoby ścigać, ale byłaby masa ludzi, która by wiedziała, że faktycznie posiadanie licencji jest jakimś wyznacznikiem tego, że ktoś to może robić. A teraz ludzie tego nie wiedzą i na tym żerują wszyscy oszuści, którzy właśnie używają tych wizerunków. Ten, ja ci doradzę, tu mnie znasz, tu jest, zobacz, twarz ładna, to w sensie ładne zdjęcie i to jest licencjonowany makler, on na pewno wie. Gdyby regulacje były bardziej luźniejsze, z pewnością moim zdaniem i dla maklerów i doradców byłoby wygodniej oraz jednocześnie dla rynku byłoby bezpieczniej.
No właśnie, bo to miało być moje ostatnie pytanie. Czy to powinno iść w stronę tego, że trochę luzujemy ten gorset regulacyjny dla maklerów i doradców, żeby oni faktycznie mogli powiedzieć coś konkretnego, a nie na zasadzie jak nie spadnie, to wzrośnie. I do tego oczywiście disclaimer na pół strony <laughs> albo dwie.
Albo dwie.
Czy jednak spróbować walczyć z tą szarą strefą, nazwijmy ją, ludzi, którzy sprzedają różnego rodzaju abonamenty i tam proponują spółki.
To nie jest szar, szara strefa, Przemku. Ja bym powiedział, że to jest ewidentnie czarna strefa, nie? To jest ewidentne oszustwo. Nie? To nie jest takie trochę w białych rękawiczkach, to jest ordynarne oszustwo. No niestety ludzie się na to nabierają, bo ludzie lubią łatwe, proste rozwiązania. Natomiast e, sposobem na to, moim zdaniem, byłoby poluźnienie tych regulacji, żeby faktycznie osoba, która ma, ja wiem, że w polskich warunkach była to rewolucja, że osoba, która ma licencję maklerską e, albo licencję doradcy, ona może świadczyć usługę doradztwa i ja mogę jako makler papierów wartościowych, jako doradca inwestycyjny dla Przemysława Tychmanowicza powiedzieć, jaką masz sytuację, okej, może taki portfel, może takie aktywa, proszę bardzo. No jasne, że nie będzie tu odpowiedzialności takiej mm, E, że jak ty stracisz, to jest to moja wina. Przecież ja nie wiem, co się wydarzy na rynku, no ale to trochę tak jak u lekarzy. No przecież jak lekarz zrobi wszystko zgodnie ze sztuką, to nie znaczy, że pacjent zawsze przeżyje. Albo no trochę tak trzymając się tej analogii, no jeżeli mamy sytuację z tą edukacją, to oczekujemy, ja mam dwójkę dzieci, ty masz dwójkę dzieci, no oczekujemy, że jak dzieci pójdą do szkoły czy do mm, przedszkola, to jest tam osoba, która zajmuje się edukacją i jest w jakimś stopniu kompetentna. Skończyła jakieś studia, no ma jakieś umiejętności. My przecież tego nie weryfikujemy.
Mhm.
Nie przychodzisz do przedszkolanki, nie odpytujesz jej.
Proszę pokazać dyplom, nie?
<laughs> Dokładnie. Ale masz zaufanie, że ta osoba umie. No i teraz ja myślę, że to samo można przełożyć na rynek finansowy. Nie? W sensie, skoro już ktoś ma licencję maklerską i doradczą i umawiamy się, że robi to Komisja Nadzoru Finansowego, czyli w jakimś stopniu jest to licencjonowane, to zróbmy to samo, co z tą edukacją, czyli jeżeli ktoś ma tą licencję, to może uczyć, no nie? No i skoro tak, to może też tak w tym naszej świecie inwestycyjnym może świadczyć usługę takiego doradztwa, co oczywiście wiem, że będą patologie, no zawsze będą, no nauczyciele niektórzy też pewnie biją dzieci, ale to nie znaczy, że w związku z tym należy z- zlikwidować szkoły, no nie? Albo kazać wszystkim nauczycielom wypełniać piętnaście kwitków. Podsumowując, sądzę, że u, u, tutaj e, droga, którą kroczy w tej chwili i Polska, i Unia Europejska, no jest taka, że trzeba zrobić deregulację poszczególnych zakresów, bo inaczej po prostu no wszyscy tak sobie ładnie tutaj spokojnie e, obrośniemy mchem, no a potem już e, jak dinozaury skończymy.
No jak te dinozaury, tak?
Tak, dokładnie.
I tym podsumowaniem kończymy naszą rozmowę. Paweł Cymcyk, prezes Związku Maklerów i Doradców, był naszym gościem. Paweł, bardzo dziękuję Ci za rozmowę.
Przemku, dziękuję serdecznie, dziękuję Państwu.